Modlitwa do świętego Carlo Acutisa. Boże, nasz Ojcze, dzięki Ci składamy za to, że dałeś nam Carlo, który dla młodych jest wzorem życia, a dla każdego wezwaniem do miłowania. Ty, czyniąc z Eucharystii autostradę do nieba, pozwoliłeś mu kochać Twojego Syna. Ty dałeś mu Maryję, Matkę najukochańszą, i przez różaniec pozwoliłeś wyśpiewywać jej czułość. Przyjmij jego modlitwę za nas. Spójrz przede wszystkim na ubogich, których miłował i wspomagał. Ofiaruj mi również za jego wstawiennictwem łaskę, o którą Cię proszę. Wprowadzając Carlo do grona świętych Kościoła, daj nam pełnię radości. Niech jego uśmiech będzie także dla nas światłem na chwałę Twojego imienia. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Niech Pan was umacnia i niech was błogosławi. Jeśli uważasz, że ten materiał jest wartością, udostępnij innym. Polub ten film i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić innych ważnych treści. Pozdrawiam, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.